Dlaczego Maltańczyk to idealny pies do towarzystwa? Oczywiście nie tylko Maltańczyki są idealnymi psami do towarzystwa, ale dzisiaj zajmiemy się Maltańczykami i dlaczego ten pies potrafi być takim chodzącym ideałem dla ludzi poszukujących psa do towarzystwa. Zacznijmy od takiej ważnej sprawy, o której często zapominamy, czyli od wielkości. Ponieważ Maltańczyk jest psem niedużym, kilkukilogramowym i naprawdę jego transport, znalezienie mu odpowiedniej ilości miejsca jest czymś banalnym. Właśnie wiele osób wybiera psy tych rozmiarów, dlatego żeby w łatwiejszy sposób się nimi zająć, żeby ta wielkość nie sprawiała po prostu problemów. A nawet łatwiej takiego psa utrzymać na smyczy w czasie spaceru. Po drugie, i co równie ważne, a można powiedzieć najważniejsze, są to psy bardzo mocno nastawione na człowieka. Kontakt z człowiekiem, towarzystwo, bycie przy człowieku są dla nich czymś bardzo, bardzo ważnym. Czyli taka najważniejsza cecha psów do towarzystwa. To, że kochają towarzystwo człowieka i potrzebują tego towarzystwa człowieka. Oczywiście Maltańczyk do tego jest psem, który nie będzie cały czas narzucał się nam, nie będzie cały czas wchodził nam pod nogi, co niestety wiele innych psów robi. Oczywiście duża kwestia tutaj odpowiedniego wychowania, no i takiego indywidualizmu danego psa, ale z reguły Maltańczyk nie jest psem nachalnym, psem, który będzie nas cały czas, można powiedzieć, atakował, żebyśmy zwracali na niego uwagę, żebyśmy go głaskali, trzymali na kolanach. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Do tego te psy odznaczają się bardzo dużą wesołością i pozytywnym stosunkiem do całego otoczenia. To nie są psy agresywne, to nie są psy, które w negatywny sposób są nastawione do wszystkiego, co się dzieje wokół nich, wręcz przeciwnie. Są to psy wesołe i potrafiące się, potrafiące tym, tym, tą wesołością, poplątałem się, przepraszam, tą wesołością, optymizmem zarazić wszystkich dookoła. Są to też psy łagodne, nie wszczynające konfliktów, psy, które nie będą takimi zaczepiaczami, to nie są psy, które później będziemy musieli bronić. No i te kontakty z ludźmi, zwierzętami układają się bardzo fajnie. Są to też psy, które lubią ruch. Chociaż ta cecha nie wszystkim się podoba, tym, którzy szukają idealnego psa do towarzystwa, to jednak Maltańczyk lubi ruch. I dla osób troszkę bardziej aktywnych będzie właśnie świetnym wyborem. Jakiś dłuższy spacer, jakaś zabawa, jakaś rozrywka, jakiś wysiłek fizyczny, oczywiście pamiętając o jego wielkości, żeby ta wielkość nie przeszkadzała. To wszystko powoduje, że te psy, ta ich troszkę większa aktywność niż innych małych psów powoduje, że on potrafi być fajnym towarzyszem osoby troszkę bardziej aktywnej. Ale nawet osoby, które nie mają tego ruchu zbyt dużo, Maltańczyk potrafi się do takich wymagań dostosować. Ale tutaj kolejna bardzo ważna sprawa, to jest pies o dużej, mocnej osobowości. To nie jest jakaś ciamajda, która będzie wszystko robiła, co mu każemy. Ten pies potrafi się postawić, ten pies ma swoje zdanie, ten pies potrafi być prawdziwym przyjacielem, czyli osobą, a raczej istotą, która niekiedy się z nami nie zgadza. I właśnie według mnie to też bardzo ważna cecha idealnych psów do towarzystwa. To, że on nie jest zawsze do końca całkowicie posłuszny. On też ma swoje zdanie, on też przemyśli niektóre sprawy i po prostu ta cecha według mnie jest bardzo fajną cechą psa do towarzystwa, ponieważ kiedy byśmy chcieli kogoś całkowicie posłusznego, no to kupilibyśmy pluszową maskotkę i mówili do niej jak do żywego, do żywej istoty. A tak to mamy psa, który oczywiście nie będzie nam w ten sposób przeszkadzał, on nie będzie się z nami cały czas kłócił, że jego na wierzchu, ale po prostu niekiedy ta mocna osobowość wychodzi na wierzch i bardzo fajnie, żebyśmy po prostu wiedzieli, że to jest żywa, inteligentna i mądra istota. Właśnie. Są to psy bardzo mądre, inteligentne i naprawdę psy, które potrafią się wielu rzeczy nauczyć. Jeśli tylko mamy czas, umiejętności, umiejętności to nie aż tak potrzebne. Po prostu kiedy mamy chęci, możemy Maltańczyka wielu rzeczy nauczyć. I tak te najmniejsze psy warto uczyć. Ponieważ jak zawsze powtarzam po raz chyba setny albo może nawet więcej, uczenie to połączenie kilku ważnych rzeczy. Naszej obecności, wysiłku umysłowego, wysiłku fizycznego i po prostu zabawy z psem. Czyli tego, co potrzebuje nasz pies. Żeby nie było tak wesoło, pamiętajmy, że Maltańczyk jest świetny w wchodzeniu nam na głowę, w owijaniu nas sobie wokół palca. Są to psy, które naprawdę potrafią być psami, które rządzą nami. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ale no taka już jego cecha. I o tym musimy pamiętać. Ale bardzo często właśnie wiążemy te małe, inteligentne psy z takimi umiejętnościami. Kolejną rzeczą jest to, że ten pies najchętniej byłby z nami cały czas. Maltańczyk jako pies do towarzystwa chciałby to towarzystwo nas mieć cały czas. To są psy, które mogłyby nam towarzyszyć no dosłownie bez przerwy. Kiedy tylko byśmy mogli, on byłby z nami. I niestety przekłada się to na to, że niezbyt dobrze znosi samotność. Izolację, bycie samemu przez dłużej niż kilka godzin. Po prostu to jest pies dla ludzi, którzy mają dużo czasu dla swojego czworonoga. Jest to też prawdziwy pieszczoch. To jest taka przylepa, która lubi się przytulać, lubi głaskanie, siedzenie na kolanach, wspólne na przykład oglądanie telewizora, kiedy siedzi nam na kolanach albo na nas. To jest pies, który lubi te pieszczoty, lubi ten kontakt i niekiedy się wręcz o niego upomina. Są to też psy, mówiłem już, że są łagodne, ale tu warto też jeszcze raz podkreślić, że są to psy pozbawione agresji.
Nie są to psy, które w jakiś negatywny, agresywny sposób będą się odnosiły do innych zwierząt, do innych psów. Czyli świetna, genialna cecha psów do towarzystwa. Nie są też przeważnie hałaśliwe. Ta hałaśliwość najczęściej pojawia się wtedy, kiedy po prostu no nie ma nas obok niego. Wtedy te psy mogą stać się psami hałaśliwymi, psami, które niestety będą się nudziły i dopominały o nasz powrót. Ale w innych wypadkach ta hałaśliwość raczej nie, nie pojawia się. Jest to też pies, który będzie dobrym kompanem zabaw dla większych dzieci. Te mniejsze niestety mogą nie zdawać sobie sprawy, jaki ten pies może być delikatny, chociaż Maltańczyk wcale aż tak delikatny nie jest, jak się niektórym wydaje. Zwłaszcza mam tu na myśli ludzi, którzy chuchają, dmuchają, noszą, przenoszą, dbają o niego, jakby to był pies, który jest z porcelany i przejście jakiegoś niskiego progu byłoby, byłby dla niego prawdziwym problemem. W rzeczywistości Maltańczyk potrafi być prawdziwym twardzielem. Oczywiście musimy na niego uważać, ale naprawdę nawet z troszkę większymi psami potrafi się tak bawić, że widziałem kilku właścicieli Maltańczyków, którzy byli w prawdziwym szoku, że tym psom się nic nie stało. Te psy przez lata, przez pokolenia sobie musiały same dawać radę i chociaż musimy być delikatni, to to nie jest porcelanowy piesek, który się stłucze. Wychowanie. Wychowanie Maltańczyków również jest proste. Nawet osoba bez doświadczenia, nawet osoba, która nie miała wcześniej psa, wychowa w odpowiedni sposób Maltańczyka. Oczywiście po-, będzie potrzebowała więcej czasu, będzie musiała być delikatna, spokojna, cierpliwa i będzie musiała pamiętać o tym, że Maltańczyk musi znać jasne granice, co może zrobić, żeby nam po prostu nie wszedł na głowę, ale z wychowaniem poradzi sobie prawie każdy. Każdy, kto będzie wiedział, jak to wychowanie jest ważne. Te psy też świetnie przystosowują się do nowych warunków, ale wtedy, kiedy mają obok sobie opiekuna albo opiekunów. To jest taki prawdziwy pies do towarzystwa, który w na-, przy naszym, w naszym towarzystwie może jechać wszędzie i zrobić wszystko, ale musi mieć nasze towarzystwo. Są to też psy zdrowe, bardzo długowieczne, świetnie dogadujące się z innymi zwierzętami. Więc jak widać, Maltańczyk może być idealnym psem do towarzystwa. Oczywiście źle znosi samotność, sporo czasu musimy poświęcić na pielęgnację, potrafi nam wejść na głowę, ale tak, to pies naprawdę świetny. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Szczególnie zapraszam na mój nowy kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Tam po prostu trafiają materiały, które kiedyś były wrzucane na ten kanał. Oraz oczywiście na moje inne kanały i media społecznościowe. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.